Paweł Stasiak, Papa D, za kulisami opolskiego amfiteatru tuż po występie. No i jaki był ten występ w tym roku w Opolu? Czy publiczność ciepło przyjęła Papa D jak za dawnych czasów?
No, z tego co patrzyłem, no jestem wprawdzie krótkowidzem, <laughs> ale jednak dało się zauważyć, że ludzie wstali z miejsc i skandowali razem z nami, jeżeli chodzi o teksty piosenek i wtórowali nam w tym, także no myślę, że było bardzo przyjemnie. Ja na pewno będę miło wspominał ten koncert.
Papa D ma przecież swoje sukcesy na koncie opolskie i wygrywał ten festiwal kilkukrotnie. Może przypomnijmy naszym widzom, kiedy to było.
W 1986 roku Nice Story, trzecie miejsce w Złotej Dziesiątce, tuż za Edytą Geppert i Krzysztofem Krawczykiem, a w następnym roku już wygrana publiczności za piosenkę Maxi Single i w roku 88 też wygrana i nagroda publiczności za Nasz Disneyland.
Często mówiło się o tym, że piosenki i muzyka Papa D sięga do tych takich już teraz tradycji, można powiedzieć, muzyki tanecznej, muzyki rozrywkowej, że to jest przyjemne dla niektórych, może wakacyjne. Zauważyłem, że na przykład w ogóle w Opolu w konkursie premier nie kwalifikuje się artystów, którzy śpiewają na przykład muzykę dance czy disco polo. Czy uważasz, że to jest błąd ze strony na przykład, nie wiem, komisji, jury?
Myślę, że są jakieś założenia zawsze koncertu, który ma się odbyć. Jest jakiś reżyser, są osoby, które są za to odpowiedzialne i wiedzą, co będą mogli dobrze pokazać na scenie. Czasami to pasuje, a czasami nie pasuje. Także to jest po prostu kwestia zawsze jakiejś koncepcji koncertu, który będzie. Czy to są debiuty, czy to są premiery. Myślę, że za każdym razem, jeżeli jest ktoś inny, kto za to odpowiada, za każdym razem będzie inaczej.
A czy uważasz, że artyści powinni się wypowiadać na przykład głośno na temat swoich preferencji politycznych, czy mówić o tym, bo ostatnio jest duża o tym taka burza w mediach, że artyści niektórzy zdradzają swoje preferencje wprost, mówiąc o tym na przykład, na kogo głosowali w wyborach prezydenckich.
Myślę, że absolutnie mają do tego prawo, natomiast ja akurat uważam, że skoro wybory są tajne, no to powinniśmy po prostu dla siebie zatrzymywać to, na kogo głosowaliśmy.
A czy ten festiwal drugi już po zmianie władzy w TVP odbierasz jako festiwal inny? Coś się zmieniło w tym festiwalu? Jest lepiej czy gorzej?
Ten festiwal w ogóle jest bardzo specyficzną imprezą, imprezą historyczną. To jest tak naprawdę miejsce, w którym tyle wspaniałych osób miało swoje debiuty, tyle przebojów przez wiele lat miało tutaj swoje premiery i zostało wypromowane. Także czy to jest taka czy inna władza, tak naprawdę nie powinniśmy za bardzo na to zwracać uwagi. W pełni rozumiem, jeżeli ktoś nie ma ochoty wystąpić z wykonawców, ponieważ nie chce się identyfikować bądź uważa się właśnie za osobę, która będzie identyfikowana w tym momencie z jakąś władzą. Mają do tego też całkowicie prawo. Ja bym chciał, żeby było tak, że jednak muzyka wygrywa, bo jest to festiwal muzyki i to jest najważniejsze.
Zrobiłem taki mały research na temat tego, co interesuje internautów w kontekście twojej osoby i to, co się pojawiało często w wyszukiwarce w Google'ach, to jest na przykład twoja metamorfoza, bo ty przeszedłeś dosyć spektakularną metamorfozę i zacznę od takiego pytania o to, jakie ty masz teraz nawyki, to znaczy jak wygląda twoje dbanie o formę, o kondycję.
Tak naprawdę <laughs> w ostatnich miesiącach trochę się opuściłem, bo miałem zupełnie inne zajęcia, które były tak naprawdę ważniejsze. Bardzo tęsknię za tym, żeby wstawać o 6 rano i rozpoczynać dzień od ćwiczeń, bo to po prostu bardzo mi pomaga i to nawet nie chodzi o to, że chciałbym wyglądać bardziej muskularnie i świecić, <laughs> że tak powiem, zbudowaną klatą, ale chodzi bardziej o to, że jeżeli chodzi o koncerty, nasze koncerty trwają do 2 godzin często, także ważna jest po prostu kondycja, a poza tym to, że wiesz, no, mam trochę kostiumów i chciałbym się w nie dalej mieścić i to jest tak, że mieć duży wybór to jest zupełnie co innego niż zmieniać szafę całkowicie. Uwielbiam ćwiczyć, uwielbiam zmieniać różnego rodzaju treningi i uważam, że no, bez tego jest po prostu bardzo trudno, jeżeli ktoś ma ochotę wychodzić na scenę.
A na przykład, czy mówisz, czy w ogóle jesteś zwolennikiem i czy mówisz wprost o kwestii medycyny estetycznej, czy operacji plastycznych, czy raczej w ogóle to ciebie nie dotyczy?
Znaczy, wiesz co, póki co nie skusiłem się, ale 60 za pasem, nigdy nie wiadomo, co się stanie, nigdy nie wiadomo, jaką decyzję podejmę. Uważam, że to jest też bardzo osobista sprawa każdej osoby, która będzie chciała skusić się na coś takiego. Są osoby, którym bardzo służą takie przemiany. Są osoby, które troszkę przesadzają, ale zauważyłem też, że te osoby, które przesadzają, wolą wyglądać dziwnie niż staro. <laughs> I chyba to troszkę to jest, no nie wiem, czy to jest taki klucz akurat do tych wielu osób, ale też tak może być. Nie wiem, jak będzie w moim przypadku, na razie tego nie było, natomiast myślę, że wszystko przede mną.
Okej, a jak dbasz na przykład o włosy, o kwestię twojej fryzury, która też się przecież bardzo zmieniała przez lata?
No tak, oczywiście. No, miałem fryzurę w latach 80. dosyć bujną, stawianą często na cukier albo na tak zwany loton, no bo to było wtedy w sklepach. Natomiast z biegiem lat rzeczywiście tych włosów było coraz mniej i mniej i jeszcze mniej i właściwie <laughs> możliwe.
Jak Uratka Majdana.
I w pewnym momencie zobaczyłem, że właściwie najlepiej by było, żebym się obciął tak na bardzo króciutko, taki 2 milimetry i mam kształtną głowę, więc nic by się nie stało. I rzeczywiście przez pewien czas w ten sposób się pokazywałem. Natomiast po 2000 roku, kiedy zaczęło coraz więcej spływać informacji na temat tego, że dobrze by było, żeby zespół wrócił, Pomyślałem, że była zbyt długa przerwa między naszym ostatnim występem, pokazywaniem się publicznie do tego momentu, kiedy mamy się pokazać na nowo. I takie pokazanie się, dla mnie to jest takie trochę zdziadziałe, <laughs> że tak powiem. I uważałem, że dobrze jest coś z tym zrobić, więc sprawiłem sobie nowe włosy i cieszę się z tego ogromnie.